Witajcie w mojej gwiazdorskiej polowej garderobie. Dobrze widzicie, urządziłam ją sobie w skrzyni otwartej. Brak ścian, brak dachu. Można się malować i relaksować w słoneczku. Największą zaletą tego typu pojazdu jest to, że możecie załadować od boku bardzo nietypowe gabaryty. A ograniczy Was tylko zdrowy rozsądek. Przewożąc swój cenny ładunek, nie zapomnijcie go zabezpieczyć. A jeśli nie chcecie przewozić swojego dobytku pod okiem wścibskich sąsiadów, polecam kontener z plandeką. I powiozą mnie windą do nieba. W Profice mamy też dostępne kontenery bez windy, ale w szpilkach liczy się komfort podróżowania. Szampan idealnie schłodzony, jak dla mnie rewelacja. Nic dziwnego, w końcu to kontener chłodnia. Czy Profika ma jeszcze inne samochody dostawcze? <laughs> Cieszę się, że pytacie. Dostawczaków ci u nas dostatek. Furgony, brygadówki, kontenery izotermy, samochody plandeki, skrzynie. Pokazanie ich wszystkich zajęłoby mi więcej czasu niż delektowanie się tym trunkiem. No a kieliszka nie dali. Na stronie Profiki sprawdźcie naszą ofertę kontenerów i skrzyń. Wiemy, że Wy wykorzystujecie je do nieco innych celów niż w naszym filmie. Wow! Ale w końcu weekend to weekend. Dość tego blichtru. Wszystko na tym planie muszę robić sama. Sama się pomalować, sama bawić. A na koniec jeszcze sama posprzątać. U nas w Profice nic, co motoryzacyjne, nie jest nam obce, dlatego podstawimy zastępcze śmieciarki, także z opcją segregacji odpadów. Kiedy zima jak zawsze zaskoczy drogowców, mamy zastępcze piaskarki. Znajdą się też zamiatarki, wywrotki, szambiarki i inne pojazdy komunalne. Weekend zawsze kończy się poniedziałkiem. I trzeba brać się do roboty.